Cześć, witajcie, witam was w kolejnym materiale na kanale. Moi drodzy, jak oglądacie ten film, to już jest 1 grudnia. Już wystartowały zapewne operacje świąteczne i zapewne już możecie kupować paczki świąteczne i pewnie wielu z was te paczki zakupi. Jak też dobrze wiecie, w ostatnich dniach pojawiły się materiały na kanale o wszystkich czterech tych nowych, o tych czterech nowych pojazdach. A być może też na dniach pojawi się jeszcze odświeżony materiał o GSOR-ze 1010 FB, czyli po prostu o premce kołowej brytyjskiej. W skrócie, GSR nic fajnego, wielki, bez DPM-u, mało HP-ków, niby celne działo, ale dość w praktyce kapryśne. To nie jest light przede wszystkim, nie ma zbyt dobrego camo, no i do tego też dochodzi to, że jeżeli chcecie być dużo bardziej skuteczni w bitwie, no to jednak kłania się używanie amunicji premium. Typ 63 dla mnie na razie po pierwszych wrażeniach najciekawsza maszyna z tych czterech, ale najciekawsza dla mnie dlatego, że jest to japoński czołg i mamy tu w teorii nową mechanikę. Nową mechanikę, która jak dla mnie beznadziejnie jest oznaczona, ale Wargamingowi na razie to nie przeszkadza, bo według nich na razie nic z tym nie będą zmieniać, żeby się gracze nie mylili. Nie wiem, ja się nie zgadzam z takim podejściem. Na plus bardzo dobra depresja działa, fajna penetracja, fajna penetracja. Na goldzie wieża, która potrafi coś odbić. Na minus słaby kadłub, słaba alfa, słaby DPM, mobilnościowo jest przeciętnie. Tedek amerykański, który miał być Viperą bez magazynka, jednak po pierwszych bitwach ja nie mam takiego wrażenia. Włazy łapią, dolna płyta łapie, no ale dolną płytę w Viperze również łapie, trzeba ją schować. DPM-owo wypada całkiem nieźle. Jeśli chodzi o alfę na TDK-ach, tutaj szału nie ma. Penetracja podstawowa jak na TDK też bez szału, na goldzie jest już zdecydowanie lepiej. Nie jest to jakaś wybitna maszyna, od chyba z tych czterech nowych pojazdów dla mnie najmniej ciekawy pojazd, niczego do gry nie wnoszący. Tiger Maus dla wielu obiekt pożądania, jeśli chodzi o te cztery nowe czołgi z paczek, dziewiątotierowy czołg super ciężki, z fajnym działem, z walnięciem, z dobrą penetracją na podstawce i na goldzie, z pancerzem, który jeżeli się dobrze ustawicie i będą do was strzelały niższe tiery albo czołgi nie używające premium ammo, na pewno swoje podbija. Na minus włas, na minus dolna płyta z często padającym silnikiem, no i niestety też przy walce z ósemkami z dużą penetracją, z dziewiątkami czy dziesiątkami, które używają amunicji premium, mimo dobrego pancerza na wieży, To przy tak skonstruowanym płaskim pancerzu i tak będziecie zbierać. I tak jedna z ciekawszych opcji, jeśli chodzi o dziewiątki premium i na pewno też jedna z fajniejszych opcji, jeśli chodzi o te paczki świąteczne. I ostatni z nowych pojazdów, Obiekt 752, kolejny radziecki magazynek. Jeżeli ktoś lubi pojazdy z magazynkiem, to pewnie ten czołg mu się spodoba. Nie najgorsza, nie najlepsza mobilność, fajna depresja działa, na minus bardzo długo skupiające i niecelne działo. Niestety w połączeniu z bardzo małą liczbą pocisków powoduje, że pewnie często się możemy wystrzelać, więc to jest spory minus. Na minus włazy, które łapią. No i też DPM-owo nie wyglądamy zbyt dobrze, jednak czas ładowania magazynka jest dość długi, przestrzał pomiędzy pestkami 3,2, też nie najlepszy, ale nie ma aż 4 sekund jak chociażby Char Futur, więc tutaj też nie jest źle. Jeżeli ktoś lubi pojazdy z magazynkiem, to pewnie ten pojazd będzie dla niego obiektem pożądania. Jest to też czołg premium 9-tierowy, też można zbierać obligacje. Bardzo duża przepaść pomiędzy pociskami zwykłymi a pociskami goldowymi. Jeżeli chcecie być dużo bardziej skuteczni, korzystajcie z golda i wtedy no, nie pozarabiacie kredytów, ale chociaż sobie pozbieracie obligacje i będziecie raczej w większości bitew dużo bardziej użyteczni. Czy te paczki świąteczne rozwalają głowę? No nie. Z jednej strony jest to duży plus, dlatego że w końcu nie mamy jakichś czołgów, które zniszczą nam te operacje świąteczne, które zniszczą nam randomy. Większość tych pojazdów jest po prostu ok lub przeciętna, lub jak w przypadku GSR-a słaba, więc to nie jest na pewno żadna z tych maszyn, to nie jest druga BZ-a, to jest duży plus. Pytanie tylko pozostaje jedno: jak te paczki świąteczne się sprzedadzą, jaka będzie różnica w sprzedaży i w dorobku Wargamingu pomiędzy obecnym a poprzednim rokiem i czy jeżeli faktycznie przez to, że zainteresowanie tymi pojazdami nie będzie aż tak duże, a wiele osób w komentarzach pisze, że nic ich nie interesuje, bo te czołgi są według nich beznadziejne, według mnie nie, ale no nie są to czołgi must have, to jeżeli faktycznie wpłynie to bardzo znacząco na różnicę w zarobku Wargamingu, no to być może za rok jakaś kolejna wersja czołgu w stylu BZ się pojawi. Ale tego nie wiemy. Oceniamy to, co tu i teraz. Wszystkie materiały ogarnięte. Jeżeli czegoś nie widzieliście, zachęcam do nadrobienia. Poświęciłem wiele czasu i sił, żebyście mogli mieć te wszystkie materiały w krótkim czasie na kanale dostępne. Mam nadzieję, że moje filmy były Wam pomocne. Dziękuję za poświęcony czas na obejrzenie tych materiałów. W przypiętym komentarzu będzie link do mojego Twitcha, zachęcam, żeby tam wpadać. Będzie też link do serwisu BuyCafe. Jeżeli podoba Wam się to, co robię i jeżeli w jakikolwiek sposób Wam pomogłem, to porwanie mnie na wirtualną kawę, nawet na espresso, będzie bardzo mile widziane. Dziękuję ślicznie za całe wsparcie, za wsparcie tych osób, które już mnie na tą kawę porwały. Dzięki. Zachęcam oczywiście też do śledzenia dalej kanału, bo w następnych dniach tych materiałów na pewno na YouTubie nie zabraknie, a podczas ogrywania operacji świątecznych, odgrzewania jakichś premek, też pewnie będą jakieś bitwy, też pewnie będą jakieś pojazdy, o których trzeba będzie znowu coś nagrać. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć i powodzenia w dropach, paczkach.